Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wrzuciłem Wam dzisiaj Cold Start Hondy C R V przy minus dwadzieścia jeden na akumulatorze A G M, tak jak prosiliście. Dzisiaj C R V-ka zrobiła łącznie dwadzieścia kilometrów. Akurat rano jechałem do dentysty, potem do pracy, potem do sklepu, potem po jedną córkę, potem po drugą córkę i jeszcze do rodziców. W tej chwili jest minus trzynaście według aplikacji. Sprawdzimy, w jakim stanie jest akumulator po dzisiejszym dniu. I w ogóle dzisiaj nagrałem, testowałem inteligentne ładowanie na mrozie. Muszę Wam wrzucić odcinek, albo może już wrzuciłem, nie wiem, który wrzucę pierwszy, żebyście zobaczyli, jak działa, czy działa inteligentne ładowanie na mrozie. Wziąłem w ogóle telefon z żony, żeby popatrzeć, jak to dzisiaj wyglądało. Już widzę, się połączył. W tym momencie dwanaście pięćdziesiąt jeden. Czyli dość nisko. Wczoraj było lepiej. No i to jest dzisiejszy dzień. Czyli w nocy było minus dwadzieścia jeden, o północy jeszcze było dwanaście siedemdziesiąt pięć. Rano przed zapaleniem dwanaście pięćdziesiąt cztery. Tutaj jadę do dentysty. Potem auto stoi. Potem właśnie do sklepu, do pracy. I tu w pracy auto stoi z napięciem około dwanaście sześćdziesiąt. Ale tutaj właśnie było inteligentne ładowanie podczas mrozu. Potem tutaj chyba była jazda do rodziców. Jedna córka, druga córka. I potem tutaj rozpakowywanie auta z zakupów i tak dalej. I auto zaczęło swój postój od dwanaście sześćdziesiąt sześć mniej więcej. Dzisiaj ma być kolejna mroźna noc, więc tym razem wrzucimy Wirca na ładowarkę. Pomożemy mu, czemu nie. I tak pomyślałem, że tym razem wrzucimy go na C T E K-a. Popatrzymy, jak inteligentny, wychwalany C T E K Premium będzie ładował Wirca A G M-a na mrozie. Tylko może jeszcze Conway po dzisiejszym dniu. Stan akumulatora, zdrowie akumulatora dziewięćdziesiąt dwa procent, prądu pięćset pięćdziesiąt sześć, napięcie dwanaście pięćdziesiąt osiem i to jest dziewięćdziesiąt sześć procent naładowania. No generalnie elegancko. No dobrze, C T E K podpięty, choć jeszcze nie włączony. B M dwa połączony, czyli dwanaście pięćdziesiąt pięć w tym momencie.
Włączam C T E K do pod napięcie. On się od razu włączy, no bo mikrostyk zepsuty. No i jest zepsuty w funkcji A G M, czyli będziemy mieć ładowanie właśnie A G M. Pewnie wejdzie na piętnaście woltów. Pytanie, po jakim czasie. Będziemy to monitorować. Pokazywałem Wam, że Foxur ustawiony na tryb A G M nie wchodzi nawet na czternaście siedem, tylko czternaście cztery. I dalej nie wiem czemu. Ciekaw jestem jeszcze, jaki będzie prąd. Ok, rusza. No i zaczął mniej więcej od dwa siedem chyba na początku było. Innymi słowy, akumulator całkiem naładowany. No niestety tu nie ma żadnego wyświetlacza. Człowiek nic nie wie, jakie napięcie, jakie natężenie. Taka ładowarka dla, trochę dla idiotów. No i tak jak przypuszczałem, z miejsca piętnaście dwa. O co tu chodzi? Kto mi wytłumaczy, o co tu chodzi? Foxur, który słynie z tego, że rusza dość szybko, nie wchodzi, nie zbliża się nawet do piętnastu, ale i tak zacznie powiedzmy tam od trzynastu i tak dalej. A renomowany C T E K, wszyscy mówią, że to ma być powoli i tak dalej, z grubej rury na piętnaście woltów. Jeszcze przy A G M, który ma niby graniczne ładowanie na poziomie czternaście siedem. No ja tego specjalnie nie rozumiem. Jeszcze raz prąd. dwa ampery. A tutaj cztery diody. Piszecie w komentarzach, że szkoda, że nie ma dziewiątej diody dla fixa. No szkoda. Odpisałem, że trzeba wnioskować do C T E K o zrobienie. I mamy poranek dnia następnego. Popatrzmy, co ten C T E K wyrabiał. Na razie B M dwa się nie chce połączyć. Całą noc było minus dziewiętnaście. C T E K cały czas na siódmej diodzie, czyli niby napięcie podtrzymujące, a zobaczymy, czy to rzeczywiście podtrzymujące. Do tej pory napięcie podtrzymujące, jakie zauważyliśmy na różnych ładowarkach, to było między trzynaście trzy a trzynaście dziewięć. Telefon musiałem resetować, bo się nie chce połączyć na mrozie. Ok, połączył się i proszę bardzo. Według C T E K napięcie podtrzymujące to jest czternaście cztery, czyli tyle co napięcie ładujące we wszystkich innych ładowarkach. Ale C T E K jak zwykle najmądrzejszy. Oprócz tego popatrzmy, jak to wyglądało w nocy.
Tu mamy na razie północ. Czyli cały czas było czternaście trzy, czternaście cztery do rana na siódmej diodzie. No i tu mamy ładowanie. Czyli zobaczcie, wszedł na piętnaście dziewiętnaście momentalnie po podłączeniu to, co wam pokazywałem, i podnosił do piętnaście cztery. Czy jemu się nie pomyliło z rekondem i jeszcze takie rzeczy robi na A G M-ie. No moim zdaniem go zabija. Wielce szanowny C T E K Premium. Zobaczmy, ile tak ładował. Czyli tu mamy mniej więcej tam szesnastą czterdzieści pięć i ładował sobie no dwudziesta czterdzieści. I potem siódma dioda, niby napięcie podtrzymujące, a tu czternaście trzy. Okej, jest mróz. Czy może to tak ma być? Z tym, że żadna inna ładowarka tego nie zrobi. Podtrzymujące nieważne, czy jest mróz, nie mróz, trzynaście z kawałkiem, a nie czternaście trzy. Innymi słowy, tak jakby C R V-ka całą noc jechała i całą noc, bo normalnie jak jest pełne ładowanie, C R V-ka ładuje czternaście dwa, czternaście trzy. Odłączamy C T E K i już go chyba nigdy nie podłączę do A G M-a. No chyba że mi wytłumaczy, wytłumaczycie w komentarzach, że piętnaście, ile tam było? piętnaście trzy, piętnaście cztery to normalna sprawa dla A G M-a na mrozie. Czekam na komentarze. Dzięki. Trzymajcie się.